Cześć, jesteśmy dzisiaj w Witowie, niewielkiej miejscowości koło Piotrkowa Trybunalskiego. Właściciele tego budynku, który znajduje się za mną, pani Joanna wraz z Jackiem, zgłosili się do nas na początku 2022 roku, tak aby pomóc im w doborze odpowiedniego źródła ciepła, a z racji tego, że spotkaliśmy się już na etapie projektu, wykonaliśmy tutaj również wentylację mechaniczną z rekuperatorem, instalację centralnego ogrzewania oraz instalację wodno-kanalizacyjną. Budynek, który widzicie za mną, ma 115 m2 powierzchni użytkowej, jest wyposażony w 100% w ogrzewanie podłogowe, więc idealnym tutaj rozwiązaniem była powietrzna pompa ciepła. Zdecydowaliśmy się na szwedzkiego producenta firmę Nibe, który daje aż 5 lat gwarancji na swoje urządzenie. Instalacja pracuje już u klienta pierwszy sezon grzewczy, więc zapytajmy inwestorów, jak oceniają pracę urządzenia. Jak wygląda w ogóle zużycie energii przez ten pierwszy sezon z pompą ciepła?
Pompa w pierwszym roku spisała się znakomicie. Całą energię pobraną z fotowoltaiki pokryła zapotrzebowanie pompy i tutaj gospodarstwa domowego.
Zapotrzebowanie.
Cały rachunek opiewał tylko na abonamenty, na te różne przesyły.
Dobrze, a ile jest tutaj instalacji tej fotowoltaicznej?
6,5 kW.
Ok, czyli 6,5 kW wystarczyło na całe ogrzewanie plus prąd w domu. A jaką temperaturę Państwo utrzymują?
23 stopnie cały czas było, cieplusieńko.
Czyli nie oszczędzamy.
Nie, absolutnie nie.
Dobrze. Jeżeli chodzi o hałas jednostki zewnętrznej, bo dobiegają nas różne informacje, pojawiają się w sieci, że pompy ciepła to są głośne, że nie można przy tym spać.
Nieprawda, nieprawda, to jest nieprawda, bo u nas naprawdę, mówię, mamy tuż za ścianą i żadnych takich tutaj.
Tak. Dźwięków.
Może ja nie słyszę tak bardzo, ale Jacek mój jest uczulony nas na takie rzeczy, także to bardzo jest.
Tak, że rzeczywiście nie słychać.
Jeszcze wiemy, że jest tutaj u Państwa zrobiona też instalacja rekuperacji, która jakby powoduje to, że mamy świeże powietrze. Czy w ogóle jest ona w domu odczuwalna?
Bardzo, bardzo, bardzo fajna to jest sprawa, no zimą, tak samo lato żeśmy to już przeżyli tak też, to nawet powiem, że chłodniusieńko było tak w tym jednym pokoju, to trzeba było to zmniejszać do jednego, bo naprawdę było
No i przede wszystkim zima, bo nie trzeba wietrzyć, Otwierać okien.
tak.
Także ta strata ciepła była dużo mniejsza.
Z tego co wiem, Pani tutaj zajmuje się obsługą pompy. Do czego się ona sprowadza?
Do tego, żeby polecieć, zobaczyć, jaka temperatura jest na dworze i jaka jest w domu. O, to jest przewygodne, naprawdę, <laughs> tak, cała obsługa, tak.
Cała obsługa.
A jak w ogóle Państwo trafili do naszej firmy? Jak się zaczęła, jak Państwo na nas wpadli?
Dostaliśmy taką ustną informację, że jest taka firma, która się tym zajmuje. Telefony i kontakt. Kontakt telefoniczny, bardzo miły i sympatyczny.
Tak.
Poza tym okazało się, że firma się zajmuje kompleksowo wszystkimi sprawami, także nie musieliśmy nigdzie indziej szukać.
Mało tego, to jeszcze było właśnie zrobiona również oczyszczalnia.
Oczyszczalnia, rekuperacja, pompa.
No wszystko. No.
Solidnie przede wszystkim, bardzo dobry kontakt. Pomoc przy wypełnieniu wniosków, wniosek o dofinansowanie, tak, o dotację.
To była z programu Moje Ciepło, bo to jest nowy budynek, tak?
Tak, Moje Ciepło, tak, program Moje Ciepło, tak. I to było wszystko załatwione w firmie.
Tak, telefon to jest jednym słowem do przyjaciela i myk już jest tutaj, że filtry nam zapchały. Moment, akcja i reakcja i to było tak rozłożone dzięki tobie właściwie, to ty rozkładałeś to kiedy, co, jak.
Terminowo żeście działali i solidnie, gdzie wszystkie terminy były jakby dotrzymywane, nie było żadnych poślizgów.
Tutaj z racji tego, że jest w ogóle rekuperacja zrobiona, czy są jakieś kominy dodatkowe w domu?
Na kominek.
Kominek. Czyli generalnie nie ma potrzeby też stosowania dodatkowych kominów wentylacyjnych, tak?
Nic nie ma żadnych. Jest tylko kominek, który się pali tylko dla ozdoby, dla tak, znaczy teraz też
I w kotłowni zimą.
Dla atmosfery, tak.
chyba, że tak, dla
<laughs> Atmosfery.
Lampka wina i kominek.
atmosfery, no.
No.
<laughs>